Jeżeli na serio to ten, to najciekawe usunąć. A dobra, widzę.
O. Rozpoczął, witam państwa.
Gamez. G.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Właśnie rozpoczynamy stream.
Ty na serio nazwałeś swój nowy film Top 6 Best Offline Games for Android. To coś
No.
Co?
Nawet po angielsku nie umiesz dobrze gadać.
Ale kurwa Mati tak przecież pisze na zagranicznych.
No niby dobrze napisałeś, ale...
Ale co kto napisał?
Teraz nazwałeś po angielsku, jak pewnie jest po polsku.
Ale cicho.
Czemu napisałeś off z dużej litery?
No bo tak jest fajnie. Bo lubię, tak jest fajnie, Mati, koniec, kropka.
No bo tak jest fajnie. Co nie?
No pewnie.
Made with KineMaster. XD. Łukasz, Łukasz.
No.
Pa, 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 pa,
Ty lepiej wejdź na mojego streama.
Nigga. Ła, R, U, G. Paka. Możesz zobaczyć Wiedźmina, może ci to postanowić.
A ja nie chcę Wiedźmina, Wiedźmin jest słaby.
Ale zobacz.
<laughs> Ty lepiej wejdź na mojego streama.
Ej, ty, a ty załączyłeś, że gracze z tego, z imprezy mogą tam mówić, że nie, że będzie ich słuchać czy coś
Jaki
Tak.
takiego. To wpadnijcie na mój kanał, oczywiście PXPG 135
A, ty na serio robisz.
Nie, na niby. A tak w ogóle to wyciszyłem PJ'a.
Nie, bo cię słyszę. Mati, cio!
PJ, PJ, sub za sub.
No. Nie, tak się nie robi.
<laughs>
Polecam Wiedźmina. Zajebista gra.
Mati, nie.
Masz kleka, no to ja. Łukasz.
No.
Jak się nazywa?
A co cię to obchodzi? A tak w ogóle to Pushed Fiddle 4.8.
Co puścisz?
Pushed Fiddle 4.8.
Aha. Nie lubię klatki. Co? Ona powiedziała na twoim streamie dostaniesz bana.
Nie.
<sighs> Kop śmierć.
Czemu ta kobieta stoi w miejscu, jakby zobaczyła ducha czy coś?
Co?
Porusz się. Tutaj NPC są zglitchowane niektóre, a poza tym to praktycznie często można spotkać dwóch identycznych NPC-ów koło siebie.
Mhm.
XD.
Bo to jest Wiedźmin.
Bo to Wiedźmin, ale no to nie zmienia faktu, że ta gra jest zajebista i polecam z całego serca.
Mati, ta gra nie jest.
Nawet w The Crew takie rzeczy się nie dzieją. A The Crew to najbardziej zbugowana gra, jaką znam. Chociaż nie, może nie najbardziej.
Ja grałem tak zglitchowaną grę, że nawet przez glitch ją nie ukończyłem.
Aha.
<laughs> Była tak się zglitchowała, że musiałbym albo powtarzać od nowa grę, czyli jakieś 5 godzin, albo nie grać. Postanowiłem, że to drugie.
5 godzinek to jeszcze nie tak dużo.
No, chyba.
Legato, ale...
O, biom zimowy! Iu, ja chcę biom zimowy.
Aleluja, gratulacje. Dostajesz 2 kebaby i 6% do wpierdolu.
O.
Mati, wejdź na tego streama, inaczej dostaniesz kebaba.
A ja lubię kebaba. Ja też lubię kebaba zresztą.
No to wejdź na streama.
Kebab?
Kebab. A ja jadłem hamburger.
Jak
Fajne słowo, jakby to nawet nie wiem, co to jest.
Mati, nie mów. Mati, nie mów po angielsku tak hamburger, bo to jest irytujące.
Hamburger. Czemu masz język niemiecki też ustalony?
Nie umiesz gadać. A nie wiem, tak jakoś. Bo można mieć tylko jeden angielski.
A w ogóle by the way, bardziej się opłaca słuchać Spotify na PS-ie, bo tam przynajmniej nikt nie płacąc.
Nie, reklama jest, ale rzadziej.
Jest, znaczy jest są reklamy, ale możesz sobie wybrać za darmo możesz sobie wybrać jakąkolwiek piosenkę, jaką chcesz słuchać.
Polar Bear!
Wiem.
Mati, mam Polar Beara. Chodź tu, mordo.
Masz co?
Polar Bear!
A, słabo.
No, dokładnie.
Ja mi nie pokazuję, że masz. Znaczy ja mogę zobaczyć na YouTube. Na żywo z PlayStation.
Tylko kanał Pushed 48, najlepszy kanał, polecam.
A Playing Games PG się dlaczego?
Wyślę, nie wyświetli YouTube.
Ile masz subskrypcji, mordo?
Bo Legia to
Ile masz subskrypcji?
Nie wiem, 10. <laughs>
o, cholera.
Aha.
Tam sprawdzę, a dam suba. Ale pod warunkiem, że suby to suba, dobra, nie. Sprawdzę sprawę. Jest zalogowany w YouTube, to Matic Live Full.
Mati, ty nie kontynuujesz swojej serii i kurwa mać, weź coś.
Nie, bo skończyłem i to była totalna porażka. Kurde, bo myślę sobie.
Mati, seria umarła. Cotygodniowe newsy, nie newsy. Jak co? Nie, news.
Raz dwa razy były, a jak się twój kanał nazywa?
Pushed 48.
P, gdzie to jest I do cholery? U,
Ja ci na PS-ie wysłałem linka do streama chyba.
na P, S, A masz, masz teraz. GB.
O! Włóż dysk rozruchowy. Mati, muszę włożyć dysk rozruchowy.
Gdzie to?
Czekaj. Muszę włożyć dysk rozruchowy. Okej. Zacna. Teraz playing disc.
Nigga, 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 nigga. Tak.
Ej, tak sobie myślę, czy zrobić 45-minutowy wyścig, czy nie.
A mam dylemat moralny. Bardziej się opłaca kupić Death Stranding czy Jedi, Star Wars Jedi Fallen Order?
Fallen Order.
Właśnie się zastanawiam.
A najlepiej to nic nie kupuj z tych rzeczy, tylko kup GTA.
Hamburg. Polecam GTA.
GTA to może kupię na urodziny.
Mati, to jest podstawa mieć GTA na playa.
No. A ja GTA miałem na 3 platformy.
A ja na dwie. I tyle.
Ale ja grałem w GTA, podstawkę online mi nie obchodzi.
A grałem GTA San Andreas Multiplayer i co zrobisz teraz?
O, najlepsze.
Nie masz peceta. Nie masz peceta, więc jak możesz grać?
Nie trzeba mieć PC-ta, żeby w to grać.
Tak, mogę grać w myślę.
Nie, na PS4 jest. Tam się to jakoś robi.
Jest taka gra, ale nie ma multiplayera, bo nie ma multiplayera.
Ale on powiedział single player.
A,
Ten poto walona.
no to możliwe.
Mati, ty tempo to walona, tylko się mylisz. Ała, mój telefon.
<laughs>
A on mój telefon, co?
Nigga.
A on moje buty. XD.
Współczowanko. Puci, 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 puci.
Chuj.
Ty, Matie, nie? A są shadery na playa? Do Minecrafta?
Nie kurwa jebany debilu, o co ci chodzi?
Mati, jesteś na live'ie. Masz bana.
<laughs> No witaj, co na PS-ie se wysyłał piosenki, na którym było... O, jak to było? Nie pamiętam jak to było, ale tam był chuj dużo osób.
No Mati, powiedz, będziesz miał baniutka. Będziesz miał baniutka, Mati. Powiedz, powiedz.
Ale jesteśmy pierwszy na live'ie, przeklinałem kiedyś na live'ie i nic mi się nie stało. Na live'ie to nie napadka.
A ja też przeklinałem jeden raz na live'ie, no.
Na grupie się nic nie...
Łowca.
Jak na imprezie i na live nic się nie może stać dla przekleństwa. A jak wpiszesz se dużo przekleństw lub coś na obserwacjach itp. W grupach, to mogą ci zbanować, jeśli ci zgłoszą.
Jeśli co ty pierdolisz?
No mogą.
Dużo pił.
Bardzo też to zjadłem hamburger dzisiaj dwa.
O dwa za dużo. Zmniejszona racja żywnościowa.
I mogę zjeść tych dwóch.
A ja wolę zmniejszyć twoją rację żywnościową. <laughs>
A ja mam większą rację.
Mogę... A ja mogę sobie wyżygać i zjeść to od nowa.
No i zrób tak.
Bale.
Zawsze tak chciałem zrobić.
Hamburger.
Hamburger. Hamburger.
Jakie zajebiste jeziorko, nie?
Ham.
To w dżungli, ja tu chyba zostaję, ja tu chyba zostaję, nie?
No.
Ja tu na stówę zostaję.
Możliwe.
Bambusy około, no zajebiste te miejsce jest, ja tu zostaję, nie ma.
Nie, nie przeklinaj, bo jeszcze bana dostanie.
Mati, kurde, to nie jest przekleństwo.
Jak? Na mówią, że tak, więc jest.
Jest.
To co mnie to obchodzi, on nie ma.
Bo wiesz, zajeb iste.
Zajebiste. Proste. To nie jest przekleństwo. <gasps> Papuszka! Ja pierdzielę! Jak oswoić papuszkę? Jak oswoić papuszkę?
Zastrzel ją. To pomaga.
Jak oswoić papuszkę?
No tak jak Tomek to zrobił.
Ale co to masz? Co masz?
<laughs> Oswoił papuszkę.
O!
Weed. Weed.
Weed, towarzysz.
Kurde, nie ma. Skąd się brało, kurde, nasiona?
Seed.
Z dupy.
Z drzew.
Kurde. Kurde.
Z drzew.
Kurde, ja mam papuszkę tutaj, no.
Z drzew się zrobi, jak niszczysz liście.
Kurde, papuszka, nie uciekaj, ja chcę ciebie do ekwipunku. Chodź tu.
Ja chcę ciebie do ekwipunku.
Chodź. Chodź. Jest, mam ją. Zajebiście.
Gratulacje, teraz umrzesz.
Chodź. Chodź.
Now you're going to die, nigga.
O nie, to jest posterunek, ja pierdzielę.
Czego niby? Mafii?
No tych villagerów.
Villagerów tych
A.
Pillagerów, kurwa. Mati, źle mówisz. A tu jest obok... Ty! Obok to jest tutaj tego.
Pillager.
To jest, kurwa, ta świątynia piasku, czy jak to tam jest?
No shit, Simon.
No shit, Żydu.
Gdzie jest papuszka?
Weed.
Umarłem w swoją papuszkę chyba. O, tu jesteś, witaj.
A gdzie który w ogóle? Czy? Ale to w poniedziałek, zgadnij, co jest w poniedziałek.
Kolejna papuszka. Chodź tu.
Ja muszę aż coś sprawdzić.
Chcę więcej papug. Chcę więcej papug, chcę więcej papug.
Łukasz, zgadnij, co jest w poniedziałek.
Jest! Mam.
Poniedziałek.
No to też, ale oprócz.
A, wioska villagerów to jest.
Jest kolejny karnet w
W Fortnite?
RDO.
O nie, pillagerowie atakują.
A stwuna Fortnite'a!
No, jest teraz
Kurde, minus 3000, nie?
Fortnite i Star Wars. Niby tak dużo dobrego Star Wars ostatnio jest. Serial jest zajebisty. Zajebista gra.
Adrian, znaczy Mati.
No.
Wywalaj tego gościa, bo on lubi Fortnite'a.
O ty, zdradziecki ty.
O ten szmul. O ten szmul jeba. O ten szmul jeba.
A wy zdradzieckie psy.
O ten szmul.
Nie, tu jest, tam jest creeper, chodź tu, chodź.
Czemu mam cały czas SharePlay? XD.
I don't know.
Job is done.
Dobrze, Mati. My dog. My dog.
Yes.
Może chyba znowu dojść, jak się...
Nie, nie może. <laughs>
My dog!
Mein Dogen.
Po niemiecku jest Haude chyba, tak? Hunde. Hund.
Sprawdź na tłumaczu XD.
Hund.
Jeszcze tyle wyścigów muszę tu przejechać. To jest aż nudne. Jeden bot jedzie w drugą stronę. On jest pijany, samobójca jakiś.
Polecam Wiedźmina.
Mhm. Znaczy nie wiem, czy wiesz, ale jeden bot jedzie w ogóle w drugą stronę. Normalnie jakby wyścigi mu się powaliły. Ała, moje drzewo.
O kurwa, zapomniałem wyekwipować drewniany miecz, kiedy biłem się z moim przyjacielem, który miało być udawane.
A wyciągnąłeś metalowy.
Tu jest srebrny i stalowy.
A.
Tam miałem stalowy, bo jest ten, a i tak się nic nie stało. Jest tylko lekko, tak trochę krwi na mieczu, ale postać żyje.
Mhm.
Exp 1, perfekcyjnie dopasowanie do sytuacji, która była tak trochę cringe gościu.
No tak trochę.
Teksty z Wiedźmina. Jest jedna postać, nie powiem jaka, która uczyła trolle przeklinać.
Mhm.
Nie? Mówi, to jest kurwa. Trolla to... Kurka? Kurwa, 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 a nie kurka. Ja pierdolę, jaki debil.
Mhm.
Nie.
Mhm.
Nie. Kurwa, jaki debil. Znaczy jak nie, kurwa. Pizdy, ja pierdolę, jaki debil. Coś.
Mhm.
To było zajebiście. Lub ta sama postać, gdy się żegnało z niej, to Geralt mówił bywaj, a on na to ja kurwa jestem, a nie bywam.
<laughs> To widzę, że się nieźle bawisz w tym Battlefieldzie. <laughs>
Wiedźmin jest pełny od takich żartów, więc polecam.
Aha.
Już, albo nie, była postać, gdzie szykowaliśmy się do sztuki teatralnej, bo było takie zadanie, trzeba było się jedną postać wywołać. I mówił, i ta trubadurka, nie pamiętam kto powiedziała, co się rymuje z Wiedźmina, a na teraz Wołowina?
Wiedźmina Wołowina, aha.
No.
To fajnie się bawicie.
Nie no, Wiedźmin ma pełny miliard żartów.
Aha.
I tak, większość tych dobrych jest przekleństwami, więc polecam.
A ty masz znajomych Fabiana?
Mam znajomych Fabiana.
To napisz mu, że chce grać w GTA i robić Bogdany. Mój asystencie.
Nie no,
Tour de force performance.
ale nie, to jest nazywać, no. Możesz sam coś zrobić.
Nie, ja nie mogę, bo ja jadę wyścig online. <laughs>
Ja Fabian, jakiego Fabiana? Czy on jest online w ogóle? Chyba nawet nie ma.
Pewnie nie. Ale na Messengerze.
Ale na myśli, że chyba nie mam. Mogę jedynie na grupie tej Woodby
Ale... No, tak trochę.
Co?
Jego tam nie ma.
Ja miałem jednego chyba.
Miałeś go.
O nie, Fabian La. To jest on?
Tak.
I co mam napisać?
Dawaj na psa, chcę robić Bogdany.
Ale że ty.
No, napisz w moim imieniu.
Pu. Si.
Napisz Łukasz, bo zanim on się domyśli, kto to, to wiesz.
O. Pushi chce z tobą robić.
To źle brzmi. <laughs> Ej, to źle brzmi.
Bogdany.
<laughs> Mati, to strasznie źle brzmi.
Wiem. Vibe. To był Fabian Lat, nie?
Ja. Taki z marihuaną.
Ma tak no. Pushi chce z tobą robić Bogdany <laughs>
<laughs> To strasznie brzmi.
Piszę w jego
Odczytał?
imieniu. Nie, napisał.
Nie, czy je?
E.
A.
Nie.
Czyli za niedługo będzie online. <laughs> Albo za godzinę, zależy.
Jaskier. A tu jest Jaskier? Tak jest Jaskier. Jaskier. Je, spoko. <laughs> Chcę to robić Bogdanie.
<laughs>
A, to było perfekto.
No, dokładnie, nega.
A. Chcę z tobą robić Bogdan. Tak, gdzie jest? A rano, dobra, nie przeczytałem. Nie wiem, rano to dla mnie, jeśli nawet 13, ale dla mnie 6. No dobra, spoko.
Mhm.
Bogdany. Robię z tobą, Bogdany. <laughs>
A w ogóle powiedz mu, żeby ci zrobił PS Now'a.
Co?
PS Now.
Ja muszę się na angielski zmienić, ja nie chcę na angielski zmieniać.
Ale nie, on ci to zrobi, a ty tylko...
Musiałbym wtedy grać w Wiedźmina po angielsku, wyobraź sobie.
Nie?
Dla mnie jest choroba.
Ty jesteś jakiś tępy, tego nie musisz robić.
Ale ja nie chcę, bo i tak musiałbym płacić.
To jest darmowe, chłopie.
PS Now jest ładne.
Ale my z Fabianem mamy triki, że jest darmowe.
No co?
No.
Co?
My z Fabianem znamy takie triki, że jest darmowe.
Ale nie chcę dostać bana, więc FU.
Za to nie ma bana, towarzysz. Mati, Mati, Mati. Normalnie zaraz cię rozstrzelam, tyle ci z tego powiem. Bo ty jest jakiś też jakiś tępy, normalnie. Witam, Pietrek. Masz już.
Nie. Nie. Nie.
Tak.
Pietrek, masz już to.
Tak. Za chwilę to za godzinę. To
Krótko mówiąc, to zarabiam na pakiet. Pietrek.
Nyga. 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 No, chcę Fallen Order. No dopiero na święto dostanę.
Masz dostać GTA, nie jakiś Fallen coś tam.
Ale racjonalista co to było?
Trochę duże mam opóźnienie na tym YouTubie.
<laughs> Nyga. I tak w Wiedźminie niby rośnie broda, nie? A i tak można się zrobić bez brody na brodę. Magic. Ale jak się tu robi brodę, to nie daje ci od razu taką dużą brodę, a na początku tylko małą brodę, żeby rosnąć. Ale chyba, że dasz sobie brudek, to brudek zawsze jest taki sam.
Aha.
I za pierwszym razem, pierwsze podejście miałem cały czas brudek.
Pietrek, jak jesteś jeszcze na tym streamie, to dołączaj do mojej imprezy i sobie pogramy w The Crew.
Bo życie. Życie. Polecam Wiedźmina.
Mhm.
Fantastyczna gra na ponad 100 godzin.
Mhm.
Mogę powiedzieć, ile jestem, nawet nie jestem jeszcze aż tak bardzo, bardzo daleko w fabule. A mogę później powiedzieć, ile mam godzin.
Mhm.
Znajdźmy ten klucz. Nie. Coming.
Żyd.
No shit, Sherlock. Chciałem powiedzieć pussy. Pussy. Pussy.
No chyba ty.
Pussy. Pussy ass.
Pussy to chyba ty jesteś.
No to niektórzy też tak twierdzą, ale nie zapewne nie ty.
Wcale.
Bo ja dobra morda podobno.
Tak, tak sobie wmawiaj. Trzeba będzie na Red Deada kiedy skoczyć, co nie? Dobra, wyłączam tego streama, bo mi się nudzi.
Co?